O kurde, patrz, coś się rusza na tym lodzie. Jakiś zwierzak albo... He? O kurde, przecież całe zamrożone morze tylko po to, żeby mnie zaatakować. W tym momencie to było jedyne, co Dania mógł zrobić, żeby się nie popłakać jak mała dziewczynka, ale... Um, no i co teraz zrobimy? Ponieważ bardzo zależało mu na jego pozycji lidera wśród krajów bałtyckich, no i poprzez swoją własną dumę oraz żeby nie wyjść na kretyna przy Norwegii, cóż, jakoś sobie poradził. Dobra, Norwegia, zostaw to mnie, jakoś damy radę. Lider musi być pewien swojego zdania nawet w trudnych sytuacjach. Prawdopodobnie powiedziałem te słowa jako pierwszy. Aha, zostawić to tobie. Tylko że wiesz, nie mamy zbytnio jak się bronić, a on idzie prosto na ciebie, żeby skopać ci tyłek. Tak jakby nie mamy szans. Lider zawsze ma jakieś słowa otuchy dla swoich ludzi. Nigdy nie słyszałem czegoś takiego z twoich ust. Dobra, nie przejmuj się, po prostu patrz i się ucz, dobra? Całkiem nieźle, Szwedku. Ale nawet jeżeli tu mnie pobijesz, to drugi i trzeci ja zaraz tu przyjdziemy i... Ej, sta- stary, patrzysz? Tak właśnie... Tak właśnie twój lider umiera. Yy, mam trochę brudu pod paznokciami.